Wyczerpaną i ranną Ciri znaleźli na bagnach chłopi. Zaprowadzili ją do barona, samozwańczego władcy Velen. Baron zaopiekował się dziewczyną i gdy ta wróciła do zdrowia, wyprawił ją do Novigradu.
Zaczekajcie. Guślarz chce spytać o waszą usługę. Wiedźmińską znaczy się.
Powiedz, o co chodzi.
Guślarzowi trza człeka, co złego się nie ulęknie. Zbliża się noc dziadów i mus nam święto urządzić. Przyjdą zbłąkane duchy, ale i potępieńcy. Trza chronić krąg przed potworami.
Skoro potrzebujecie Wiedźmina, pomogę wam.
Guślarz wiedział, że nie odmówicie. Czas zebrać ludzi. Musicie przeprawić się przez jezioro na Kłomnicę. Spotkamy się w kręgu kamieni.
Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. A najlepiej dziś o północy. Dalej! Kopce i baba wodna.
No tak, jadący samotnie przez Velen kupiec nie mógł dobrze skończyć. Resztki mięsa katoblefasa. Ciekawe, do jakiego to zaklęcia. Jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego. Ciekawe, co na to Keira. Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła, jak to w Velen.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Laku.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Zdobyłem te twoje odczynniki.
Świetnie. Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem drzewokorzenia, tylko...
Zagrzejesz sobie wina z goździkami? Widziałem, co było na wozie. Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z Zerrikanii i za grosz magii. Powiesz mi, co knujesz?
Lepiej. Pokażę. Tylko musisz chwilę zaczekać.
Zaintrygowałaś mnie. Dobrze, zaczekam.
<laughs> To sio na dwór.
Będziesz się przebierać?
Potem, ale nie uprzedzajmy faktów. No idź przed dom. Dzięki za cierpliwość, już prawie gotowe.
Jakbym chciał oglądać białe myszki, to bym się napił.
Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Wykhanek wyn Kaefil.
Co się stało z trzecią myszką?
Zaklęcie ma 66,6% szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej, tak na wszelki wypadek.
To gdzie ona? Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi?
Znasz bajkę o Kopciuszku?
Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł Zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc...
Błagam, ani słowa więcej o zełglach. A wracając do bajki o Kopciuszku, chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Velen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację?
Brzmi kusząco, na tyle, że nie odmówię.
Zanim wyruszymy, jeszcze jedno.
Zamienisz dynię w karocę?
<laughs> Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć, a o świcie wszystko wróci do normy.
Nie ma mowy. Nie lubię, jak się na mnie rzuca czary, a poza tym moje ubrania nie cuchną.
Dyskusyjna kwestia, ale nie psujmy atmosfery. No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa!
Ej, Kopciuszek, bo kark skręcisz.
Spróbuj mnie dogonić! Gratuluję. Byłbyś świetnym dżokejem.
Gdybym był pół metra niższy i dwa puty lżejszy.
<laughs> No tak, ale wtedy bym cię tu nie zaprosiła. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam tych odczynników.
Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami. Warto było się pofatygować.
Polać ci białego, czy...
Czerwone wytrawne, tylko niech wpierw poddycha.
No proszę. Nie miałam cię za konesera win.
Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży.
<laughs> Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy.
Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił?
Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin ja i tu, tuzin tam. <laughs> Zresztą niedługo się odkuję.
W jaki sposób, jeśli można wiedzieć? Wydaje mi się, że w Velen trudno zrobić karierę poza sektorem rolniczym.
<laughs> Prawda. Więc są dwie możliwości. Albo zacznę hodować rzepę, albo stąd wyjadę. No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny.
Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem.
Ale chyba jedna z cięższych, prawda? Na tej wyspie działy się takie rzeczy, że aż ciarki chodzą. No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłeś. Te klatki, truchła, papiery.
Nie zniszczyłem tej pracowni, jeśli o to pytasz. Nie widziałem powodu.
Gdyby wyniki badań Aleksandra wpadły w nieodpowiednie ręce... Z drugiej strony Kłomnica ma złą sławę, nikt się tam nie zapuszcza. A może nie ma się czym martwić. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji.
Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele.
Przyjaźń niejedno ma imię. To jak?
Wybacz, jest ktoś inny.
No i co z tego? Oj, Geralt, Geralt, jesteś taki staromodny. Położysz się ze mną chociaż i popatrzysz na gwiazdy?
Czemu nie?
Wiesz, jak mówią na tę konstelację w Zerrikanii?
Pewnie coś ze smokiem.
<laughs> Nie, ma inną nazwę. Trochę nieprzyzwoitą. Nachyl się, to ci szepnę do ucha. Egwany Nawr.
Keira, gdzie... Uśpiła mnie zaklęciem. Znaczy coś knuje. Wieża na kłomnicy.
Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze. Jak? Znalazłaś, czego szukałaś?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane tragiczną śmiercią badania. Aleksander pracował nad zarazą Katriony. Chcę wykorzystać jego notatki do opracowania leku, albo chociaż szczepionki.
Ta? I działasz z pobudek czysto humanitarnych?
Nie, działam z pobudek czysto egoistycznych. Możni tego świata wiele by zapłacili za takie remedium. Na przykład Radowid. Może nawet byłby gotów zapomnieć o mojej przeszłości w loży.
Chyba żartujesz. Radowid nie zapomina i nie wybacza, a zwłaszcza czarodziejkom.
Dla mnie zrobi wyjątek. Będę miała kartę przetargową.
Proszę cię, przecież nie możesz w to wierzyć.
Cóż, ty wierzysz, że Yennefer przestanie ci kiedyś traktować jak psa, a ja się z tego nie śmieję. Pojadę z tymi badaniami do Radowida, czy to ci się podoba, czy nie.
Keira, posłuchaj. Ja na to nie pozwolę. Te badania nie mogą wpaść w nieodpowiednie ręce. A ciężko o bardziej nieodpowiednie ręce niż Radowida.
Nie oddam ci tych notatek.
Proszę, nie zmuszaj mnie, żeby...
Zamknij się i wyciągaj miecz. Pożałuj! Pożałuj!
Możesz jeszcze się poddać.
A teraz coś specjalnego.
To nie musiało się tak skończyć.